W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. <clears throat> Oto umiłowani w Panu Jezusie widzimy Chrystusa, który wykorzystuje swoją wielką moc, by uwalniać ludzi od czartów. I ta moc Chrystusowa jest jednym z takich najbardziej spektakularnych, bo jest to coś, co bardzo jest widoczne i co bardzo ludzi pociąga często w sposób niezdrowy. Otóż ludzkość po grzechu pierworodnym poddana została w prawdziwą niewolę szatanowi. To znaczy diabła można faktycznie nazywać księciem tego świata, jako że grzech pierworodny uczynił ludzkość niejako pokrewnymi diabłu. I można się było w Starym Testamencie pozbyć grzechu pierworodnego, ale było to trudne i wszyscy ci, którzy walczyli z diabłem w Starym Testamencie, mieli utrudnione zadanie. Było to możliwe, bo widzimy to na przykładzie takim, że synowie Izraela również wyrzucali czarty, wyrzucali demony z opętanych. Ale dopiero Chrystus jest tym, który zwyciężył całkowicie śmierć, całkowicie grzech, a tym samym pozbawił szatana jego królestwa. I dlatego Chrystus jest prawdziwie odkupicielem, bo prawdziwie nas odkupił niejako, można powiedzieć, swoją przenajdroższą krwią i wyzwolił nas z mocy ciemności, z mocy szatana. I teraz całe nasze zadanie polega na tym, by ta moc Chrystusowa w nas trwała, bo za każdym razem, kiedy popadamy w grzech śmiertelny, kiedy pozbawiamy się łaski uświęcającej, z powrotem wpadamy w sidła szatańskie. I często jest tak, że te sidła są gorsze niż gdybyśmy byli zwykłymi poganami, dlatego że dusza odkupiona, dusza chrześcijańska jest większym łupem dla szatana i będzie bardziej trzymał ją w szponach. Jest to nasza ogromna odpowiedzialność i też stąd musimy pamiętać, że grzech uczynkowy, osobisty pociąga za sobą wielkie zło. I musimy z całego serca przylgnąć do Chrystusa i bać się, by tej łaski uświęcającej nie utracić. Jeżeli utraciliśmy, biegnijmy czym szybciej do spowiedzi świętej, nawet zanim jeszcze <clears throat> to zrobimy, zanim się <clears throat> wyspowiadamy, to żałujmy z całego serca, z całej duszy za ten grzech i wzbudzajmy w sobie żal doskonały, jak najlepszy, jak najdokładniejszy. Musimy pamiętać o tym, że każdy grzech śmiertelny jest wielkim niebezpieczeństwem. Gdy umrze człowiek w grzechu śmiertelnym, idzie do piekła, idzie na wieczne potępienie i tam będzie żałował przez całą wieczność tego, że tak łatwo mógł się odkupić, a przez jakąś błahą rzecz, przez błahy grzech skazał się na wieczną nieszczęśliwość, wieczną separację, oddzielenie się od Pana Boga i wieczną karę i ducha, i zmysłów za to, że w rzeczy poważnej świadomie, oczywiście musi być tutaj też świadomość, pełna świadomość, sprzeciwił się woli Bożej. Taka kara, kara wiecznego potępienia jest najgorszą rzeczą, która może nam się zdarzyć. I w tej perspektywie dopiero w porównaniu z piekłem, z wiecznym potępieniem, oceniajmy całe nasze życie. Gdy zobaczymy, co nam grozi za śmierć w grzechu śmiertelnym, wtedy łatwiej będzie nam znosić przeciwności życiowe i wtedy też zrozumiemy, że te wszystkie przeciwności, które znosimy, bóle i cierpienie i tęsknoty, wszystko to jest w gruncie rzeczy, czy też może być dla naszego zbawienia. Może też być wykorzystane dla nas jako pokuta, jako coś, co może być dla nas w ostateczności zbawienie, nie tylko dla nas, ale również dla naszych bliźnich. Bo od nas również zależy, jesteśmy współodpowiedzialni za to, ilu katolików, ilu ludzi w ogóle znajdzie się w niebie. Mamy moc dzięki łasce uświęcającej, dzięki wszczepieniu w Kościół Chrystusowy. Mamy moc, nasza modlitwa i pokuty ma ogromną moc. Możemy w ten sposób nawracać, co widać na przykładzie wielkich świętych, co widać na przykładzie świętych, którzy sami najpierw się uświęciwszy, potrafili wpływać na całe społeczeństwo, na całe grupy ludzi, dzięki czemu mogli oni łatwiej dostąpić zbawienia. Zawsze oczywiście pozostaje wolna wola, nie można nikogo zmusić do odkupienia, do tego, by zbawił swoją duszę, ale można zwiększyć mu szansę bardzo przemożnie. Dzisiaj mamy na przykład święto świętego Grzegorza Wielkiego, papieża w latach 590-604. To było kilkanaście lat, ale były to lata przełomowe. To był czas po upadku Rzymu, kiedy Europa była pustoszona przez barbarzyńców, kiedy cywilizacja chrześcijańska, taka świeża jeszcze w Rzymie, zniknęła po prostu prawie całkowicie pod napływem barbarzyńców. Święty Grzegorz Wielki miał to wielkie zadanie, by jako papież, jako głowa całego Kościoła Świętego, jako nieomylny posiadający atrybut nieomylności, będąc posiadający prymat papieski, tak zreformować chrześcijaństwo i tak poprowadzić Kościół katolicki, by przetrwał on te trudne czasy tego, zwłaszcza wczesnego średniowiecza barbarzyńskiego i nieraz pogrążonego w herezjach. To był czas, kiedy jeszcze dogorywały takie, czy były popularne jeszcze takie herezje jak arianizm, które co prawda już znikały, ale bardzo jeszcze raniły społeczeństwo chrześcijańskie. Święty Grzegorz Wielki w tym wielkim, trudnym czasie Był wielkim reformatorem. Nie bał się zreformować Kościół w najlepszym tego słowa znaczeniu. Na przykład w mszy świętej ustalił, można powiedzieć, kanon tego, jak odprawia się msza święta, wprowadzając chociażby wezwanie, dziewięciokrotne wezwanie Kyrie eleison naprzemiennie z Christe eleison z liturgii greckiej, bizantyjskiej i wprowadzając różne reformy, chociażby śpiewu kościelnego, porządkując go tak, by Kościół Święty błyszczał w swojej liturgii i w innych zasadach jak najlepiej. Był również tym, który był ojcem takiego praktycznego duszpasterstwa, które stało się podstawą prowadzenia apostolatu katolickiego w tych bardzo trudnych czasach. I był jednocześnie wielkim misjonarzem, dlatego że posłał świętego Augustyna, zwanego Kanterberyjskim, do narodu Anglików, germańskich wtedy jeszcze mocno i niestety pogańskich, by ich nawrócił. Udało się to znakomicie i Anglia stała się na blisko 1000 lat krajem katolickim. O tym zapominamy, że ten kraj przez 1000 nieomal lat był wiernym Kościołowi rzymskokatolickiemu, był nawet bardzo maryjny, przez co nazywany był wianem Najświętszej Maryi Panny. Kolejnym takim świętym, tym razem już polskim, którego w tym tygodniu świętujemy, jest święty Klemens Maria Dworzak, czy też Hofbauer. Ta oboczność w nazwisku wynika z tego, że jego ojciec był Czechem, nazywał się naprawdę Dworzak, ale jako że ożenił się z Niemką i zamieszkał w niemieckojęzycznej okolicy w południowych Morawach, to według ówczesnej austriackiego prawa józefinistycznego musiał zmienić nazwisko na Hofbauer. Święty Klemens miał bardzo pobożną matkę. Ojciec wcześniej go osierocił, matka wychowywała go najlepiej jak potrafiła. Marzeniem małego Janka, bo takie miał imię ze chrztu, było zostać księdzem, ale do tego droga była daleka ze względu na niedobory materialne, ale również ze względu na fakt, iż w tym czasie bardzo szerzyła się niewiara w cesarstwie rzymskim narodu niemieckiego. Święty Klemens przybył do Wiednia, tam praktykował jako piekarz, zapisał się na studia teologiczne na Uniwersytecie Wiedeńskim, gdzie dzielnie musiał odpierać zarzuty i twierdzenia niewierzących teologów. To był XVIII wiek. Już w tym czasie było bardzo wielu niewierzących, czy też teologów, czy też niedowiarków, heretyków, którzy próbowali młodzież zwieść swoimi fałszywymi doktrynami, uwieść i oddalić od zdrowej doktryny katolickiej. Dlatego święty Klemens sprzeciwiał się temu, co co było przeciwko wierze katolickiej, dlatego też podróżował do Italii, do Włoch, tam chciał zostać pustelnikiem. Jeszcze w międzyczasie też również próbował zostać norbertaninem w klasztorze w Znojmie, koło Znojma, w południowych Morawach, aż w końcu dotarł do Rzymu, gdzie postanowił sobie, że pójdzie na mszę do tego kościoła, z którego będzie najwcześniej słyszał śpiew modlitewny. I tym kościołem był kościół, w którym mieszkali redemptoryści. Do nich się przyłączył, został wyświęcony na kapłana i święty Alfons Maria Liguori posłał go do krajów północnych za Alpy, by tam nawracał niewierzących. Przez Wiedeń dotarł do Polski, do Warszawy. Chciał iść dalej, ale Warszawa, można powiedzieć, nuncjusz apostolski zatrzymał go w Warszawie. Miał misję kanoniczną ze strony władz kościelnych. Rozpoczął swój 21-letni trud nad nawróceniem Warszawy, miasta, które było stolicą katolickiej Polski, ale było w tym czasie bardzo podupadłe pod wpływem oświecenia. Szerzyły się różne fałszywe błędy, było dużo protestantów, którzy napłynęli w czasach saskich do Warszawy. Wettyni sprowadzali swoich krajan z Saksonii. Ponad 200 tysięcy Saksończyków przybyło w tym czasie do Polski. Byli oni w znakomitej większości luteranami i nimi w pierwszym rzędzie zajął się święty Klemens. Objął placówkę przy kościele świętego Benona. Później jednak jego apostolat rozpowszechnił się i rozciągnął się i na Żydów, i przede wszystkim na Polaków, katolików, których trzeba było nawracać nie tyle z niewiary, z herezji, jak luterańskich Saksończyków czy niewiarołomnych Żydów, ale trzeba ich było nawracać ze złych obyczajów, z oziębłości do gorliwości chrześcijańskiej. Trzeba ich przywracać do praktykowania wiary, do sakramentów świętych, do wyznawania w pełni i integralnie wiary katolickiej, do posłuszeństwa Stolicy Apostolskiej. Te 21 lat świętego Klemensa w Warszawie to była jedna wielka droga krzyżowa. Trudno opisać, ile on musiał się natrudzić, ile wycierpieć ze strony różnych ludzi, i dobrych, i złych. Złych, czyli tych, którzy mieli od początku złą wolę, ale i dobrych. Tych, którzy mniemali, że wiedzą lepiej od Pana Boga i od Kościoła Świętego, jak prowadzić Kościół. I ci dobrzy ludzie, te dobre dusze, bardzo często więcej bruździły świętemu Klemensowi i jego zakonnikom, redemptorystom, zwanym w tym czasie benonitami, niż ci źli ludzie, którzy po prostu trzymali się niejednokrotnie z dala albo otwarcie atakowali apostolat świętego Klemensa. Ci, którzy wiedzą lepiej, ci, którzy myślą w swej pysze, którzy są zaślepieni w sercu i w umyśle i dążą do dobra, często są gorsi, ponieważ potrafią przez swoją domniemaną dobrą wolę które zresztą nie sprawdzają, nie poddają jakiejś procedurze, by zobaczyć, czy faktycznie jest to dobra wola, potrafią lepiej naiwnych przed swoją nadgorliwość zwieść i oddalić od tego apostolatu, który w tym czasie święty Klemens Maria Dworzak, święty Klemens Maria Hofbauer tak skutecznie i owocnie przeprowadza. Te reformy, które przeprowadzał święty Klemens, reformy, bo to było reformowanie <clears throat> wiary i obyczajów w Warszawie, miały ogromną skuteczność, także cała Warszawa zwolna, ale systematycznie zaczęła się nawracać. To było solą w oku bardzo wielu niedowiarków, również wolnomularzy, którzy w tym czasie byli bardzo silni, bardzo mocni, mieli ogromne wpływy. To jeszcze w czasach polskich, przed trzecim rozbiorem, później w czasach pruskich, bo Warszawa stała się miastem pod zaborem pruskim w roku 1795, tak było aż do czasu tak zwanego wyzwolenia przez wojsko napoleońskie, kilkanaście lat, ponad 10 lat później. I w czasach pruskich również święty Klemens był mniej lub więcej prześladowany, ale dopiero w czasach napoleońskich wolnomularzy doprowadzili do tego, że święty Klemens został wypędzony wraz ze swoimi zakonnikami z miasta Warszawy. Lud warszawski płakał za nim i za zakonnikami z zakonu, ze zgromadzenia redemptorystów, wiedząc, jak wielki skarb traci, jak wielki skarb tracą. Po dłuższej poniewierce w końcu święty Klemens Maria znalazł się w mieście cesarskim w Wiedniu. Tam próbował rozpocząć apostolat. Cesarstwo austriackie, już w tym czasie austriackie, nie rzymskie, musiało zmienić nazwę pod wpływem gróźb napoleońskiej Francji. Również ciągle jeszcze zachowywało się według zasad józefinistycznych, próbował na każdym kroku świętemu Klemensowi podkładać nogę lub ograniczać jego apostolat. Oskarżono go nawet o kradzież, jako że przybył z własnymi naczyniami liturgicznymi, które przywiózł z Polski, ze zwoleniem oczywiście władz kościelnych. Nawet to go nie oszczędziło, że zwyzywano go od złodziejów, ale z biegiem czasu nie przejmował się tym wszystkim. Z biegiem czasu potrafił jednak coraz bardziej rozszerzać swój apostolat, prowadzić duszpasterstwo, czy też być ojcem duchowym dla zakonnic i również zaczął gromadzić wokół siebie młodzież. O ile w Warszawie zajmował się w dużej mierze dziećmi, ale też dorosłymi, o tyle w Wiedniu gromadził wokół siebie młodzież, studentów, inteligencję ówczesną tego miasta, która zaczęła zwolna się nawracać. Tak zaczęło się <clears throat> nawracanie józefinistycznej Austrii z tego oświeceniowego systemu. Coraz bardziej Austria wychodziła, dzięki czemu w przeciągu XIX wieku nigdy się do końca nie otrzepała z tych oświeceniowych tendencji, ale przynajmniej <clears throat> coraz bardziej zaczęła zbliżać się do ideału katolickiego i święty Klemens Maria Dworzak zmarł w 1820, 15 marca właśnie. Ostatnia msza święta, którą odprawił, była mszą świętą odprawioną za pewną polską szlachciankę. Kanonizował go święty Pius X w roku 1909. To był drugi redemptorysta kanonizowany w ogóle. Pierwszym był oczywiście święty Alfons Maria Liguori w roku 1839, co było dość szybką kanonizacją po 52 latach od śmierci świętego Alfonsa. Święty Klemens Maria Dworzak musiał czekać cokolwiek dłużej, bo 91 lat. Tak więc Polska była drugim krajem po Włoszech, w którym redemptoryści, synowie świętego Alfonsa ze Zgromadzenia Najświętszego Odkupiciela działali i to tak chlubnie. Po wypędzeniu świętego Klemensa wraz z towarzyszami, część z nich zresztą się ukrywała w Polsce, w Piotrowicach na Kielecczyźnie, ale dopiero ojciec Bernard Łupiński z powrotem przywrócił Polsce redemptorystów, a mianowicie w roku 1883, przybywając do Mościsk na dzisiejszej Ukrainie wraz z ojcem Antoninem Jedkiem, Czechem, później w roku 1897 Święto Matki Bożej Dobrej Rady, do której święty Alfons miał ogromne nabożeństwo, przybyli do Tuchowa. Tam został ojciec Antonin Jedek z ojcem Gralą, z bratem Gralą, a w końcu kilka lat później do Podgórza, ówcześnie pod Krakowem, dzisiaj na terenie Krakowa, gdzie zbudowano sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy. I to miejsce było miejscem, taką bazą wypadową dla ojca Bernarda Łupińskiego, który przybywał z jawnymi lub tajnymi misjami do zaboru pruskiego, do zaboru rosyjskiego, aż w końcu już po odzyskaniu niepodległości był założycielem klasztoru w Warszawie, gdzie spoczęły jego kości, był nazywany drugim świętym Klemensem Marią Dworzakiem. Nawet w czasie swoich prymicji obydwaj musieli posługiwać do stołu. Mamy też w piątek święto błogosławionego Jana Sarkandra z rodem z polskiego Śląska, który został zabity przez protestantów w Ołomuńcu za zachowanie tajemnicy spowiedzi. Zamęczono go okrutnie, oskarżono o kolaborację z Lisowczykami, którzy przybyli na pomoc cesarstwu rzymskiemu przeciwko przeciwko protestantom, co było oczywiście nieprawdą. Protestanci próbowali wydobyć z niego tajemnicę spowiedzi świętej. Chodziło o spowiedź żony hrabiego Lobkowicza. Zamęczono go tak okrutnie, że miesiąc umierał. Od 17 gdzieś lutego do 17 marca. Przez miesiąc się wykrwawiał i jego ciało przez miesiąc walczyło o życie. Tak więc to cierpienie i ta męka była niewyobrażalna więc i dlatego też błogosławiony Jan Sarkander był tym, można powiedzieć, męczennikiem, który szczególnie nam w dzisiejszych czasach powinien patronować jako ten, który miał ogromną cierpliwość i współcierpienie razem z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Ci dwaj wielcy kapłani, błogosławiony Jan Sarkander, święty Klemens Maria Dworzak, ale i święty Grzegorz Wielki, święty Cyryl Jerozolimski, którego święto mamy w sobotę, i święty Patryk, biskup, patron Irlandii, którego święto również obchodzimy w piątek, powinni nam uzmysłowić, jak wiele, wiele potrafią uczynić święci kapłani, święci w ogóle, jeśli się dogłębnie nawrócą, jeżeli będą potrafili swoje modlitwy złączyć z modlitwą Chrystusa, jeżeli ich modlitwy staną się tą mirą spalaną tym kadzidłem spalanym przed majestatem boskim. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Królowo Różańca Świętego, Święty Grzegorzu Wielki.
Módl się za nami. Módl się za nami.